O Najwyższy, który siedzisz ponad sklepieniem niebios, święty, którego imię jest jak ogień trawiący, którego spojrzenie przeszywa ciemność serc, przychodzę dziś z duszą nagą, jak ziemia wypalona pustynią grzechu, jak glina, którą dotyka Twoja dłoń. Ojcze Niebieski, światłości bez końca, Ty znasz moje wołanie, zanim zadrży na ustach. Ty słyszysz ciszę łez, których nie widzi nikt. Ty liczysz krople, które skapują do rzeki smutku. Ty jesteś tym, który był, który jest i który przychodzi. A ja jestem tylko cieniem, który tęskni za blaskiem Twojej twarzy. Duszo moja, czy nie słyszałaś? Czy nie czułaś drżenia, gdy zbliża się ten, który mówi w nocach? Zadrżyj, ziemio, pod stopami Pana, bo jego głos jak grzmot, a jego milczenie bardziej bolesne niż miecz. Najświętszy, Ty, który ostrzegasz swoje dzieci, który mówisz przez sny, przez znaki, przez łzy. Ty, który zamykasz drzwi, gdy nie widzimy pułapek. Ty, który usuwasz ludzi, którzy noszą maski. Mów do mnie dzisiaj jasno i ja posłucham, bo przyszli do mnie z uśmiechem, z ciepłymi słowami, z dłońmi pełnymi darów, które miały smak miodu, a w sercach trucizna, a w oczach to kłamstwo. Przyszli nie od Ciebie, lecz od wilka, owce w przebraniach, które chciały rozszarpać moje dusze, szeptali: pokój, pokój, a ich kroki niosły zamęt, ich obecność gasiła światło. Ty, święty Izraela, Ty, który zna każdy cień intencji, czyż nie mówiłeś mi? Czyż nie czułam tego drżenia, tego ostrzeżenia, tej niewidzialnej dłoni, która pchała mnie z powrotem, która szeptała: to nie ja ich posłałem. O, wiekuisty, przebacz, że nie słuchałam. Przebacz, że ufałam temu, co widzą oczy, a nie temu, co mówi duch. Nauczyłeś mnie, że wilk nie zawsze ryczy, czasem śpiewa. Dziś więc klękam na górze modlitwy, z sercem jak glina, gotowa, byś je uformował. Dotknij mnie, Panie ognia, i wypal wszystko, co nie od Ciebie. Niech Twój duch będzie moim kompasem, Twoje tchnienie, moim światłem, Twoje nie, moim schronieniem, Twoje odejdź, moim ratunkiem. Ucz mnie, Panie, rozeznania. Niech moje oczy widzą nie tylko twarze, ale dusze. Niech moje uszy słyszą nie tylko słowa, ale duchy, które za nimi stoją. Niech moje serce nie zakochuje się w pozorach. Niech nie wiąże się z tym, co zabija we mnie Twój ogień. Niech nie błogosławię tego, co Ty przekląłeś. Niech nie przytulam tego, co Ty odrzuciłeś. Bo Ty, Panie, znasz drogę, którą nie zna człowiek. Znasz sidła ukryte pod trawą, pułapki zasypane piaskiem uprzejmości. Ty widzisz plan wroga, zanim zostanie wypowiedziany.
Ty znasz truciznę ukrytą w pocałunku. Ty jesteś moim stróżem, więc powiedz tylko słowo, a dusza moja ocaleje o światłości bez końca, która nie zna zmierzchu. Ty, który rozjaśniasz noc jak pochodnia w sercu człowieka, przychodzę do Ciebie, Najświętszy, z duszą jak skrzydło złamane w burzy, z sercem, które krwawi wspomnieniem zdrady, lecz które jeszcze drży nadzieją, jak liść, co czeka na oddech poranka. Ojcze Niebieski, Przenajświętszy pasterzu moich dróg, czyż nie Ty prowadziłeś mnie przez dolinę śmierci, gdzie słowa były puste, a uśmiechy śmierdziały fałszem? Czyż nie Ty szeptałeś we śnie, gdy usta milczały, a serce szarpało się w ciemności jak dziecko w łonie burzy? Ty, który mieszkasz w niepojętej ciszy, gdzie modlitwa staje się tchnieniem, gdzie łza ma głos głośniejszy niż pieśń chóru. Ty jeden wiesz, co było w ukryciu. Ty jeden znałeś motywy serc, gdy ja patrzyłam przez szkło złudzeń i błogosławiłam przekleństwo nie wiedząc. O wiekuisty, mój obrońco, mój sędzio sprawiedliwy, gdy zabierasz, nie zniszczenia pragniesz, lecz ocalenia, gdy zamykasz, to by nie zraniło mnie to, co wyglądało na łaskę. Dziś wiem, że Twoje nie to także miłość, że Twoje koniec jest początkiem, że nawet odrzucenie jest Twoją ręką, co chroni przed trucizną. Zechciej więc przyjąć tę duszę, co znów do Ciebie wraca, jak syn marnotrawny, który zrozumiał, że nie wszystko, co piękne, jest święte, że nie każdy uśmiech błogosławiony, że nie każde kocham pochodzi z Twojego serca. Daj mi, Najwyższy, oczy Eliasza, które widzą ogień, choć jeszcze nie spadł, które widzą pułapkę, choć jeszcze nie skrzypnęła w ciemności. Daj mi serce proroka, które nie szuka pochwały ludzi, ale drży na każde Twoje tchnienie. Daj mi uszy, co słyszą szelest Twego ducha i milkną wobec hałasu świata. Daj mi odwagę odejść, gdy Ty mówisz, to nie droga dla Ciebie. Daj mi siłę zerwać to, co mnie wiąże, jeśli ta więź nie prowadzi do Twojej chwały. O Panie, nie pozwól mi kochać iluzji, ani tulić się do ramion, które noszą nóż w fałdzie szaty. Niech Twoje światło ujawnia to, co ukryte. Niech Twoje słowo rozcina więzy. Niech Twoja obecność wypala kłamstwo z moich dni. Ja wiem, Ojcze, że moje serce jest jak glina, ale w Twojej ręce ono staje się naczyniem światła. Uczyń ze mnie lampę na Twój ołtarz. Niech płonę, nie dla ludzi, lecz dla Ciebie. Niech moje życie będzie jak pieśń proroka, który zna pustynię, ale też zna chwałę obłoku.
Bo Ty jesteś tym, który czuwa, gdy wszyscy zasypiają. Ty jesteś tym, który mówi, gdy cisza boli. Ty jesteś tym, który podnosi, gdy dusza kona. Ty jesteś tym, który kocha, nie za to, co mamy, lecz pomimo tego, co nosimy w cieniu. O Panie moich nocy i świtów, niech każda noc będzie dla mnie łonem Twojej obecności. Niech rodzi się we mnie człowiek nowy, oczyszczony, złamany i złożony Tobie jak ofiara kadzidlana. Niech każda łza staje się modlitwą, a każdy strach polem, gdzie rośnie zaufanie. Niech każda zdrada uczy mnie, że tylko Ty jesteś wierny, a każda rana staje się miejscem, gdzie dotykasz mnie najgłębiej. Najwyższy, jeśli mam iść, prowadź. Jeśli mam czekać, daj mi pokój. Jeśli mam odejść, daj mi siłę. Jeśli mam zostać, daj mi światło. Niech moje życie stanie się proroczym znakiem, że warto ufać temu, który zna koniec od początku, który zamyka drzwi, by ocalić duszę, który odbiera to, co piękne, by dać to, co wieczne. I choć czasem idę przez rzekę łez, Ty czynisz z niej drogę do świętości. I choć czasem moje skrzydła są zranione, Ty uczysz mnie latać nie przez siłę, lecz przez Twoje miłosierdzie. Niech wszystko, co nie pochodzi od Ciebie, opadnie jak liść w jesieni, a wszystko, co Twoje, rozkwitnie jak róża pośród cierni. Bo Ty jesteś moim Bogiem, moim światłem bez końca, moim początkiem i końcem, moją pieśnią i ciszą, moją nadzieją i przestrogą, moim ogniem i płaczem. Niech zadrży ziemia, bo Pan przemówił. Niech drży dusza moja, bo poznała prawdę. Więc przychodzę znów, Najwyższy, jak noc przychodzi do świtu, ze skrzydłem duszy, które drży na wietrze Twojej obecności, ze śpiewem, który nie ma melodii, tylko łkanie, z sercem jak glina, spękana, ale jeszcze miękka pod dotykiem miłości. O, światłości bez końca, Ty, który świecisz tam, gdzie ludzka nadzieja dogasa, niechaj Twa chwała rozbije zasłonę iluzji, niech Twoje światło przetnie cienie myśli, które nie pochodzą od Ciebie, bo wielu mówi: to jest droga, a prowadzi ku zgubie. Wielu przychodzi z uśmiechem, lecz ich słowa niosą jad. Duszo moja, czy nie rozpoznałaś głosu oblubieńca? Czyż nie rozbrzmiewał jak pieśń wśród ruin, jak dzwon pośród ciszy grobowej?
Nie ufaj już ciału, które kłamie, nie polegaj na oczach, które widzą tylko powłokę. Bo Pan mówi w duchu, a duch prawdy nie zna maski. O wiekuisty, który znaś koniec, zanim początek zaistnieje. Ty, który widzisz, jak skała kryje żmiję, jak ręka niesie dar, lecz w sercu nosi zdradę. Przesiej dziś moje ścieżki jak ziarno przez sito i zostaw tylko to, co święte. Oddziel ode mnie, Panie, towarzyszy ciemności, którzy przyszli tylko po to, by zgasić Twój ogień we mnie. Oddziel, jak pasterz oddziela owce od wilków, jak płomień oddziela czyste złoto od rdzy. Niechaj noc nie będzie moim domem, niech nie spocznę w ramionach tych, których Ty nie posłałeś. Niech moje serce nie odpoczywa tam, gdzie Ty nie mieszkasz, bo lepiej być samemu w pustyni, niż w tłumie, który odciąga od Twej obecności. O, święty nad świętymi, Ty, który wypowiadasz słowo i powstaje światło, wypowiedz teraz słowo ochrony nad moją duszą, słowo rozpoznania, które rozcina zasłony, słowo pokoju, które ucisza każdy szept podstępu. Prowadź mnie, Ojcze Niebieski, przez góry modlitwy i doliny milczenia, przez rzeki łez i pustynię opuszczenia, aż znajdę się na miejscu, które przygotowałeś. Miejscu, gdzie nie ma kłamstwa, gdzie serca biją rytmem Twojej woli. Bo nie pragnę więcej ludzkiej aprobaty, nie szukam słów, które głaszczą, ale duszę kaleczą. Nie tęsknię za bliskością, która oddala mnie od Ciebie. Ty jesteś moim dziedzictwem, Panie. Ty jesteś moim schronieniem i moim domem. Niech Twoje nie będzie dla mnie święte. Niech Twoję zabiorę stanie się pieśnią wolności. Niech Twoję zamknąłem drzwi będzie znakiem miłości, bo w Tobie nie ma straty, w Tobie jest tylko wybawienie. Ty nie odbierasz, Ty chronisz, Ty nie zabierasz, Ty oczyszczasz, Ty nie kończysz, Ty rozpoczynasz coś wiecznego. O, Panie ognia, wypal wszystko, co niegodne Twojej obecności. Niech każdy fałsz zostanie odsłonięty. Niech każdy uśmiech, który skrywa nóż, zostanie obnażony. A ja będę ufać. Choć drżę, zaufam. Choć serce boli, nie zatrzymam tego, co zabierasz. Choć oczy płaczą, nie pójdę za tym, co nie niesie Twojej chwały. Niech noce staną się łonem Boga, gdzie zrodzi się nowa miłość. Miłość święta, niepojęta, niezbrukana pod szeptem węża. Bo Ty, Najwyższy, jesteś Bogiem, który widzi, który zna każdy list, każdy szept, każdy plan. Ty nie śpisz, gdy wróg knuje. Ty nie milczysz, gdy dusza woła.
Usłyszałeś mnie, gdy nikt nie słuchał. Podniosłeś mnie, gdy wszyscy odeszli. Otarłeś łzę, której nie rozumiałam. I powiedziałeś: to ja jestem, nie bój się. Więc przychodzę znów, Najwyższy, jak noc przychodzi do świtu, ze skrzydłem duszy, które drży na wietrze Twojej obecności, ze śpiewem, który nie ma melodii, tylko łkanie, z sercem jak glina, spękana, ale jeszcze miękka pod dotykiem miłości. O, światłości bez końca, Ty, który świecisz tam, gdzie ludzka nadzieja dogasa, niechaj Twa chwała rozbije zasłonę iluzji, niech Twoje światło przetnie cienie myśli, które nie pochodzą od Ciebie, bo wielu mówi: to jest droga, a prowadzi ku zgubie. Wielu przychodzi z uśmiechem, lecz ich słowa niosą jad. Duszo moja, czy nie rozpoznałaś głosu oblubieńca? Czyż nie rozbrzmiewał jak pieśń wśród ruin, jak dzwon pośród ciszy grobowej? Nie ufaj już ciału, które kłamie, nie polegaj na oczach, które widzą tylko powłokę, bo Pan mówi w duchu, a duch prawdy nie zna maski. O wiekuisty, który znaś koniec, zanim początek zaistnieje. Ty, który widzisz, jak skała kryje żmiję, jak ręka niesie dar, lecz w sercu nosi zdradę. Przesiej dziś moje ścieżki jak ziarno przez sito i zostaw tylko to, co święte. Oddziel ode mnie, Panie, towarzyszy ciemności, którzy przyszli tylko po to, by zgasić Twój ogień we mnie. Oddziel, jak pasterz oddziela owce od wilków, jak płomień oddziela czyste złoto od rdzy. Niechaj noc nie będzie moim domem, niech nie spocznę w ramionach tych, których Ty nie posłałeś. Niech moje serce nie odpoczywa tam, gdzie Ty nie mieszkasz, bo lepiej być samemu w pustyni, niż w tłumie, który odciąga od Twej obecności. O, święty nad świętymi, Ty, który wypowiadasz słowo i powstaje światło, wypowiedz teraz słowo ochrony nad moją duszą, słowo rozpoznania, które rozcina zasłony, słowo pokoju, które ucisza każdy szept podstępu. Prowadź mnie, Ojcze Niebieski, przez góry modlitwy i doliny milczenia, przez rzeki łez i pustynię opuszczenia, aż znajdę się na miejscu, które przygotowałeś, miejscu, gdzie nie ma kłamstwa, gdzie serca biją rytmem Twojej woli. Bo nie pragnę więcej ludzkiej aprobaty, nie szukam słów, które głaszczą, ale duszę kaleczą, nie tęsknię za bliskością, która oddala mnie od Ciebie. Ty jesteś moim dziedzictwem, Panie. Ty jesteś moim schronieniem i moim domem.
Niech Twoje nie będzie dla mnie święte. Niech Twoje zabiorę stanie się pieśnią wolności. Niech Twoje zamknąłem drzwi będzie znakiem miłości. Bo w Tobie nie ma straty, w Tobie jest tylko wybawienie. Ty nie odbierasz, Ty chronisz, Ty nie zabierasz, Ty oczyszczasz, Ty nie kończysz, Ty rozpoczynasz coś wiecznego. O Panie ognia, wypal wszystko, co niegodne Twojej obecności. Niech każdy fałsz zostanie odsłonięty. Niech każdy uśmiech, który skrywa nóż, zostanie obnażony. A ja będę ufać. Choć drżę, zaufam. Choć serce boli, nie zatrzymam tego, co zabierasz. Choć oczy płaczą, nie pójdę za tym, co nie niesie Twojej chwały. Niech noce staną się łonem Boga, gdzie zrodzi się nowa miłość. Miłość święta, niepojęta, niezbrukana pod szeptem węża. Bo Ty, Najwyższy, jesteś Bogiem, który widzi, który zna każdy list, każdy szept, każdy plan. Ty nie śpisz, gdy wróg knuje, Ty nie milczysz, gdy dusza woła. Usłyszałeś mnie, gdy nikt nie słuchał. Podniosłeś mnie, gdy wszyscy odeszli. Otarłeś łzę, której nie rozumiałam. I powiedziałeś: to ja jestem, nie bój się.